Gościem DDWloclawekTV jest dzisiaj trener zespołu piłkarskiego Lidera Włocławek, pan Wojciech Rojewski. Witam pana, panie trenerze.
Witam.
Rozmawiać będziemy oczywiście o aktualnej sytuacji klubu. Otóż sytuacja w tabeli wytworzyła się ciekawa, bo w okręgówce jeden mecz do rozegrania, mecz w czwartek, czyli jutro. Jedziecie do Lipna, macie tyle samo punktów co rywal, no i proszę może opowiedzieć tutaj kibicom o możliwych wariantach, bo możecie awansować do czwartej ligi.
No jest taka możliwość, także możliwości jest wiele. Także przy wyniku 0-0 awansuje Lipno, przy wyniku 1-1, mówię tutaj w tej chwili o remisach, może być baraż na neutralnym terenie. Natomiast inny remis powyżej 1-1, a więc 2-2, 3-3 i tak dalej, premiują nas do awansu. No oczywiście zwycięstwo którejś z drużyn, no to wiadomo, że ta drużyna awansuje. Także możliwości jest wiele.
Jakie nastawienie zatem przed spotkaniem? Czy lider jedzie po wygraną, czy też nie myślicie o wyniku, po prostu gracie swoje, zdecyduje być może dyspozycja dnia, być może szczęście, jak pan myśli?
Myślę, że dyspozycja dnia, bo tutaj oczywiście chłopcy są nastawieni na to, żeby wygrać ten mecz i awansować. Natomiast, no mówię, jest to młody zespół i trudno nawet mi dzisiaj powiedzieć, jak rozpoczniemy ten mecz, jak zagramy. Także mają mecze dobre, bardzo dobre, a niektóre mecze słabsze. Także no, trudno mi jest powiedzieć, co będzie jutro. Natomiast na pewno jest wola walki i duch taki w zespole, że idziemy po awans.
Oby w takim razie udało się przywieźć 3 punkty i awans, ale odpukać, jeżeli się nie uda, co wtedy? Czy nie będzie wtedy jakiejś tragedii, że zmarnowana została szansa? Jak to wygląda w klubie w tym momencie?
No nie ma w tej chwili w klubie presji takiej, żeby koniecznie awansować. Zresztą przed sezonem nie myśleliśmy o tym. Natomiast no mówię, sytuacja się wytworzyła taka w tabeli, że gramy o ten awans, no i no co, warto skorzystać z tego. I także tutaj myślę, że jeżeli awansujemy, będzie bardzo dobra sprawa. Natomiast no, jeżeli będzie porażka, no trudno, no, tak się też zdarza.
Jeśli lider awansuje, to jest kwestia kolejna, kwestia oczywiście organizacyjno-finansowa, budżet, pieniądze. Gra w czwartej lidze to już dużo większe wydatki, zatem zapytam, czy po prostu klub będzie dysponował odpowiednim budżetem w razie awansu, by móc grać w czwartej lidze.
No jest w tej chwili ten problem właśnie, że nie ma sponsora takiego strategicznego tego zespołu. No i w przypadku awansu na ten dzień jest tylko jeden pomysł, a więc tutaj połączenie się z WSHE i zasilenie tego zespołu studentami, którzy studiują w WSHE. Natomiast innego pomysłu na razie nie ma.
Czy myśli pan, że studenci WSHE to oczywiście najlepsi, być może wyróżniający się tam, to byliby zawodnicy, którzy mogliby gwarantować przyzwoity poziom, choćby w okręgówce? Już nie wybiegam do czwartej ligi, bo to już jest dużo wyższy poziom. Szczerze, jak panu się wydaje?
Nie mam rozeznania, wiem tylko, kto studiuje WSHE z naszej szkoły, a więc z liceum. Natomiast no, liczymy też na to, że z zewnątrz będą zawodnicy, którzy będą chcieli grać w tej drużynie. Natomiast no, jeżeli nie będzie innego pomysłu, jeżeli nie będzie drużyny, no to trudno pchać się w tą ligę, jeżeli mówię, nie będzie podstawy finansowej, no i zespołu.
Na co w takim razie dzisiaj mogą liczyć kibice? Pewnie też ciężko wyrokować, ale na ile są szanse, że jednak ten zespół będzie, że uda się wystartować czy to w czwartej, czy to znowu w piątej lidze, tak aby obyło się bez jakichś problemów dużych organizacyjnych.
No, na dzień dzisiejszy to jest właśnie wielka zagadka, co będzie powiedzmy w sierpniu. Także tutaj na razie myślimy tylko o tym meczu, no i odpoczynku, a później no to już działacze muszą pomyśleć, co dalej robić.
W takim razie na koniec wybiegnijmy nieco dalej, bo Włocławek miasto ponad 100-tysięczne, tymczasem lider Liga Okręgowa, Włocławia klasa wyżej, ale to chyba i tak nie jest dobry poziom dla takiego miasta.
Oczywiście tak, no tu główny problem to jest właśnie sprawy finansowe. W ostatnim okresie Włocławia ma sponsora, zresztą widać, że postawiła na zbudowanie jakiejś takiej solidnej drużyny. Myślę, że to zaowocuje w przyszłości. W tym sezonie im się nie udało, ale myślę, że w przyszłym sezonie już będą walczyć o to premiowane miejsce do trzeciej ligi, bo no, stać ich i Włocławia, i Włocławek zresztą.
Kończąc, jakby pan ocenił, na jaką klasę rozgrywkową zespół piłkarski, w jakiej klasie stać na dzisiaj Włocławek? Trzecia liga, druga, może coś wyżej? Jak panu się wydaje?
Myślę, że na dzień dzisiejszy to tylko trzecia liga, bo druga liga to już rzeczywiście są duże pieniądze i na razie nie widać jakichś perspektyw, żeby ta liga była.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był trener lidera Włocławek, pan Wojciech Rojewski. Dziękuję.